Naszej dzisiejszej bohaterki. Zaproponowaliśmy jej pakiet zabiegów pielęgnacyjno-relaksacyjnych.
Jest Pani już dzisiaj w którym tygodniu?
29.
W 29. Dziś zrobimy zabieg przeciwrozstępowy na brzuch. Rozpoczynamy od zabiegu przeciwrozstępowego na brzuch, Preelastic. Zabieg ten ma na celu nawilżenie i odżywienie skóry, wygładzenie i uelastycznienie oraz zapobieganie powstawaniu rozstępom. Rozpoczynamy od peelingu enzymatycznego. Enzymatyczny peeling brzucha ma na celu złuszczenie zrogowaciałego naskórka oraz przygotowanie skóry do intensywnej penetracji aktywnych składników, które za chwilę nałożymy. Nakładamy ten żel, a następnie zostawiamy na 10 minut, żeby samoistnie usunął ze skóry martwe komórki. Kolejnym etapem tego zabiegu jest nałożenie superaktywnej ampułki. Ta ampułka zawiera w swoim składzie kompleks Stretch Mark, czyli kompleks przeciwrozstępowy. Jednocześnie uelastycznia, nawilża. Jest to najaktywniejszy składnik w naszym zabiegu.
I ładnie pachnie.
I bardzo ładnie pachnie, tak, jest bardzo przyjemna. Ampułka została cała pochłonięta. Żeby jeszcze głębiej penetrowała, nałożymy maskę gumową. Gumowa maska z kolagenem morskim ma na celu głębokie nawilżenie i uelastycznienie skóry. A teraz zostawiamy maseczkę na 20 minut w celu głębokiej penetracji aktywnych składników.
Zabieg przeciwrozstępowy na brzuch kosztuje 200 zł i trwa 45 minut. Warto powtarzać go raz w tygodniu.
Maska jest gumowa, nie potrzeba jej zmywać.
Jak ciasto.
Tak. I nakładamy kremik na wykończenie zabiegu. Proszę zobaczyć, jaka jest skóra przyjemnie nawilżona, odżywiona. Dzięki temu jest bardziej elastyczna. Dobra kondycja skóry zapobiega powstawaniu rozstępów.
Super, na tym mi zależy.
A teraz, Pani Olgo, zajmiemy się stopami. Refleksologia stóp to inaczej masaż stóp polegający na opracowywaniu odpowiednich punktów znajdujących się na stopach, tak zwanych receptorów, które są odpowiedzialne za poszczególne narządy, organy, za wszystkie części naszego ciała.
Teraz co pani robi?
Teraz opracowuję receptor, który jest odpowiedzialny za funkcjonowanie pęcherza. Uciskając odpowiednie punkty na stopie, możemy niwelować takie dolegliwości jak bóle nóg, ociężałość nóg, obrzęki stóp, cukrzyca, bóle kręgosłupa i wiele, wiele innych.
Refleksologia stóp trwa 45 minut, kosztuje 120 zł i dla własnego komfortu warto powtarzać ją co tydzień.
Dziękuję bardzo. Po zabiegu czuję się bardzo zrelaksowana, czuję się zupełnie inaczej. Faktycznie stopy są lżejsze, nogi w ogóle wydają się inne. Mogę ruszać swobodnie palcami, bo wcześniej był to problem. No i brzuszek jest miękki. Wcześniej skóra była dużo bardziej napięta i taka naprężona, a teraz jest mięciutko, wygodnie. Myślę, że damie w środku też będzie wygodniej, może ma trochę więcej miejsca.
Podczas ciąży jest bardzo ważna pielęgnacja skóry, ale równie ważne jest zwracanie uwagi na to, co dany preparat zawiera. Najlepiej stosować jest preparaty przeznaczone dla kobiet w ciąży, ponieważ one zawierają bezpieczne składniki. Bezpieczne składniki, które powinny znaleźć się w takich preparatach, są to emolienty, czyli substancje, które głęboko natłuszczają i zmiękczają naskórek. I do tego typu substancji należą oleje naturalne, typu olej makadamia, olej z pestek winogron, olej z kiełków pszenicy, jak również bardzo wartościowy olej ze słodkich migdałów, ale również masło shea. Ważne jest też, by w takich preparatach znalazły się witaminy.